Główna bariera we wdrażaniu innowacyjnych technologii to zarówno przepisy, brak tak naprawdę jednego decydenta, czy tak naprawdę komórki organizacyjnej, która odpowiada za wdrażanie tych technologii, no a na koniec pieniądze. Więc powiązanie, nie da się jednego elementu naprawić, a zostawić pozostałe w obecnym stanie. Trzeba brać pod uwagę specyfikę danego rynku. Produkty lecznicze to nie wyroby medyczne. Zupełnie inna specyfika, inny poziom innowacji i szybkość wdrażania tych innowacji. No a to powiązane powinno być zdecydowanie z tym, co mówiłam wcześniej, czyli dedykowany obszar, dedykowana komórka, no i dedykowane pieniądze.